Hej, witaj na kanale Ekologia Życia z Thermomix. W dzisiejszym odcinku przygotujemy coś typowo świątecznego. Będą to pomarańcze w syropie goździkowym. Przepyszne, przepyszne. Począwszy od tego, że możemy sami sobie tego używać jako y, dodatek do ciast, deserów, do kawy, do herbaty. A także możemy podarować taki pyszny słoiczek komuś bliskiemu, po prostu taki jadalny prezent. Także serdecznie Was zapraszam. Przygotujcie sobie pomarańcze obrane w plastrach. Jeśli nie są to ekologiczne pomarańcze, to musimy niestety ściągnąć skórkę. Jeśli macie pomarańcze ekologiczne, to porządnie szorujemy skórkę i możemy pokroić ze skórką. Cytryny, sok z cytryny, goździki, cukier, woda oraz przygotujcie sobie kopystkę i koszyczek. No i oczywiście Thermomix, tak? Więc tak, do naczynia wsypujemy trzysta gram cukru. Czyli tak, waga, odważamy sobie trzysta gram cukru. Dobrze. Mamy to trzysta osiem, no żeby się tutaj było, że tak powiem, przed świętami tradycji zadość. Mamy trzysta gram. Następnie będzie nam potrzebne dwieście pięćdziesiąt gram wody. dwieście pięćdziesiąt gram wody. No tutaj są ważne te proporcje, ponieważ chcę, żeby ten syrop wyszedł taki y, prawdziwy, taki idealny, prawda? Czyli dwieście pięćdziesiąt gram wody. Więc pilnuję tutaj dzisiaj bardzo. Jak ja uwielbiam gotowanie też takie intuicyjne, tak dzisiaj będę tutaj bardzo dokładna. Czyli tak, mamy jeszcze dwa gramy dosłownie, jeszcze kapeczka. Dobrze. Mamy to. Do tego dodamy sobie sto dwadzieścia gram soku z cytryny. Soczek z cytryny. sto dwadzieścia gram. Dobrze. O, to wszystko. Widzicie, jak mi się tutaj sto dwadzieścia gram, sto dwadzieścia trzy. Słuchajcie, to tutaj wycisnęłam cztery cytryny, ale tak porządnie przez wyciskarkę. Były cztery cytryny. Mhm. Więc tak. Dalej mamy dziesięć, osiem, dziesięć goździków. Ja lubię taki smak goździkowy, więc dodam dziesięć. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć goździków.
I teraz tak, w koszyczku umieszczamy sobie y, pomarańcze, czyli tak, tu i około czterysta do czterystu pięćdziesięciu gram plastrów z pomarańczy. Y, uwaga, dajemy. Około czterysta pięćdziesiąt, czterysta, czterysta pięćdziesiąt. Można dać właśnie tą górną granicę, będzie takie bardziej syte, że tak powiem. Mamy trzysta dziewięćdziesiąt. Ten jest fajny. O, czterysta czterdzieści trzy, myślę, że będzie w porządku. I teraz tak, zamykamy koszyczek i ustawiamy na dziesięć minut sto stopni przy obrotach dwójce, tak? Czyli tak, robimy obroty dwójka. Teraz sto stopni najpierw ustawimy na dziesięć minut. dziesięć minutek i na dwójkę. Niech się tam miesza i gotuje. Także widzimy się za dziesięć minut. Teraz tak, to już się wszystko zagotowało. dziesięć minut w stu stopniach przy dwóch obrotach. Pokażę Wam, jak to wygląda. Podejrzymy sobie. Uwaga, gorące. Tu mamy tak. Gorące. Więc y, musi to teraz postać piętnaście minut. Niech przejdą aromatem, smakiem i zapachem te składniki połączą się ze sobą, a dopiero potem będziemy to przelewać, więc czekamy piętnaście minut i widzimy się za chwilę. Jesteśmy z powrotem, więc tak, ym, to stało piętnaście minut po zagotowaniu się. Będę teraz przekładać w słoiczki. Zaglądam. Tak. Koszyczek sobie wyciągnę, może na talerz sobie dam. Tak. Tak, tu się ugotowały pięknie. O! Mm, jak pachnie to. Mm, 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 mm. Dobrze, więc tak, najpierw może sobie pomarańcze włożę do słoika, a później sobie to zaleję zalewą. Tak zrobimy. Żeby to wszystko miało odpowiednią kolejność, ale pachnie, mówię Wam, rewelacyjnie, po prostu przepięknie pachnie. Pomarańczki. Po dwie, trzy pomarańczki. O, widzicie, tu są takie duże, więc może jakąś mniejszą jeszcze. Tutaj też może jakąś mniejszą. Bardzo fajny pomysł na jadalny prezent. Naprawdę bardzo ciekawy, oryginalny.
Tu może jeszcze taką małą, a tu jeszcze jedną dam dużą. Tak. Zobaczymy, jak to zalejemy. Zobaczymy, jak to się ułoży. Uwaga. Mmm, jak pięknie pachnie. Zobaczcie. Taki syrop się zrobił. Dobrze, uwaga. Zalewam. Parę goździków też niech wpadnie do słoiczka. Może nie do wszystkiej do jednego, no bez przesady, nie? Ale tam... Czekajcie, ja wezmę łyżeczkę, bo mi te goździki wpadają. I trzeba te goździki wyłowić i dać tutaj parę goździków. Tutaj jeszcze jednego. O, świetnie. I zalewam. No tak ze trzy słoiczki z tego powstaną, cztery mniejsze. Zobaczcie w ogóle, jaki ładny kolor. Zaraz pokażę wyżej. Genialny. Tu. No, tak jak mówiłam, że tu jeszcze by jeden powstał, taki mniejszy słoiczek z tego przepisu. Tu dolejemy. E, chyba nie powstanie. Jak tu uzupełnię, to nie. Słuchajcie, ja to spróbuję. Mm. Genialne! To jest przepyszne, słuchajcie. Rany. Naprawdę kwaśne, słodkie. Przepyszne. Mm, a z taką pomarańczą. Dobra, trochę zostawiam, to sobie zjem. Więc dobra, zakręcam to. Pychotka. Zakręcam, bo ciepłe, trzeba się spieszyć, bo to jest ciepłe. Zakręcam. Tylko może po, to ja może w takim razie pomarańczy tu dołożę. O, widzicie, bo to tak zrobimy, nie? Że ja tu sobie jeszcze pomarańczkę dołożę. Nad słoikiem. Wcisnę tę pomarańczkę. Się troszkę wyleje. O, będzie fajniejsze teraz, nie? Jest jeszcze jedna pomarańczka, bo mi zostały w koszyczku, więc można po prostu podokładać. Tak, i tu jeszcze włożę pomarańczę. Właśnie, właśnie, słuchajcie. Więcej dla mnie zostanie w środku. Pycha, to jest po prostu pycha, słuchajcie. Przepyszne. Teraz tak, tu jeszcze pomarańcze. O, widzicie, jak to ja robię zawsze wszystko od końca. Tak jak moim ulubionym zajęciem jest czytanie książek od ostatniego rozdziału. Nie wiem, czemu tak mam. Dobrze. Więc tak, to mamy. I teraz tak, zobaczcie, bardzo fajna sprawa. Dokręcam. Pokażę Wam, jak to fajnie wygląda. Zobaczcie. Hmm, ślicznie, nie?
Ten jest dokręcony. Teraz ten dokręcam. O, świetnie, zobaczcie, jaki fajny. Pomarańczki, goździki. Świetne, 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 świetne. Ten dokręcałam. I ten jeszcze. O, czuć, że trzeba było go dokręcić. Zobaczcie, jaki świetny. Genialny, genialny. I teraz tak. To może być oczywiście na prezent jak najbardziej, więc tak, zakładam sobie ozdobną jutę. Gumeczka na to. Zobaczcie, ozdobna juta, tak? Gumka na to. Tak jak przy miodach, prawda? Kupujemy miody. Często to wiemy, to tak jest popakowane. Gumeczka, tak? Mamy bardzo fajne. I teraz tak, wstążeczka. Można jakiś bilecik z dedykacją przy, y, dołączyć jeszcze do tego. Wow, ale piękne. Zobaczcie. I takie pyszne, słuchajcie, i takie pyszne, rewelacja po prostu. Tu mam taką fajną, jaśniejszą jutę. Dobra. Słuchajcie, polecam. Każdy musi, dobra, uwaga, obowiązkowo każdy musi mieć taki, taki pyszny syrop w domu na święta. To jest obowiązek. Każdego, kto ma Thermomixa, musi mieć taki pyszny syrop. A jak ktoś nie ma Thermomixa, to musi go kupić, po to, żeby mógł zrobić taki pyszny syrop. <laughs> Prawda? No dobra. Słuchajcie, i teraz tak. Trzeba mieć fantazję. Wow. Dobra, słuchajcie. To ja Wam polecam z całego serducha przepyszne, smaczne, piękne i zdrowe. Serdecznie zapraszam i do usłyszenia w kolejnym, do zobaczenia w kolejnym odcinku.